Witam, nazywam się Szymon Sekuła. W firmie Czajkowski zajmuję się logistyką usług siewu pasowego. W dniu dzisiejszym jesteśmy na polu w miejscowości Chwiram u jednego z naszych klientów, e, gdzie próbujemy ustanowić rekord siewu pasowego w ciągu dwudziestu czterech godzin. Działka, na której się znajdujemy, ma powierzchnię trzystu dwudziestu hektarów. Przewidywany areał, który planujemy obsiać w ciągu dwudziestu czterech godzin, wyniesie około stu do stu dwudziestu hektarów. Tak jak widzimy, pole może nie jest należycie przygotowane do siewu pasowego, ponieważ, e, wystąpiła tu zbyt głęboka uprawa. Natomiast agregat, e, Czajkowski S T sześćset jak najbardziej w takich warunkach, e, daje sobie radę. Maszyna, którą ustanawiamy rekord, e, jest to Czajkowski S T sześćset z przystawką siewną P S sześćset. Do tego mamy do dyspozycji ciągnik Claas axion dziewięćset sześćdziesiąt. Pracujemy na głębokości od dwudziestu pięciu do trzydziestu centymetrów, jednocześnie spulchniając glebę, aplikując nawóz oraz siejąc rzepak.
Siać zaczęliśmy o godzinie czternastej, mamy teraz godzinę osiemnastą. Po tych czterech godzinach na liczniku mamy około dwudziestu hektarów, co daje nam wydajność na poziomie pięciu hektarów na godzinę. Zakładamy zatem, że po dwudziestu czterech godzinach obsiejemy około stu dwudziestu hektarów. Przede wszystkim zależy nam tutaj na precyzji i dokładności siewu. Wynik, e, hektarowy nie, jest tutaj troszeczkę mniej ważny, ponieważ ten rekord dopiero ustanawiamy, z nikim się nie ścigamy, planujemy to zrobić konkretnie, porządnie, tak aby klient za-, był zadowolony z pracy, której, którą wykonujemy.
Że to by się ogolił.
Mamy godzinę trzynastą pięćdziesiąt dnia dziewiątego sierpnia. Teoretycznie za dziesięć minut powinniśmy kończyć rekord siewu pasowego. Niestety w dniu wczorajszym po sześciu godzinach pracy spadło około sześciu milimetrów deszczu, co uniemożliwiło nam dalszą pracę oraz ustanowienie rekordu. Po sześciu godzinach wiemy, że areał, który jesteśmy w stanie obsiać w ciągu godziny, wynosi około pięciu hektarów, co w przeliczeniu na dwadzieścia cztery godziny daje około stu piętnastu do stu dwudziestu hektarów. Spalanie wyniosło około dwunastu i jednej dziesiątej litra na hektar.